Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wystawiać ogłoszenia z materiałami do pobrania przez naszą platformę Wiedza na Żądanie. Po pierwsze, wejdź na stronę platformy, przejdź do strefy ogłoszeniodawcy i zaloguj się do swojego panelu ogłoszeniodawcy. Zostaniesz przekierowany na swój panel, gdzie widzisz swój sklep i możesz nim zarządzać. Kliknij w menu na Dodaj ogłoszenie. Następnie jeszcze raz dodaj nowe i wybierz rodzaj produktu do ogłoszenia. W tym przypadku będzie to produkt prosty, na przykład konsulting, kurs, karty ćwiczeń, e-booki i tak dalej. Zaznacz opcję do pobrania. Dodaj tytuł produktu, na przykład e-book. Wybierz cenę, powiedzmy 15 zł i dodaj opis ogłoszenia. Zapraszam do zakupu mojego e-booka o zdrowym odżywianiu. Wiadomo, to jest przykład testowy, ale prosimy, żeby uwzględnić jak najwięcej informacji o produkcie, gdyż zachęca to klientów do zakupu. Następnie wyświetlą się zaawansowane ustawienia, to pozwól na dodawanie opinii, jeśli chcesz, kolejność w menu i to Twojego sklepu, to możemy na przykład dodać jeden i notatkę dla klientów, którą dostaną po złożeniu zamówienia. Na przykład dziękujemy za zamówienie. Następnie możesz przejść do zakładki do pobrania. Podaj jeszcze raz nazwę swojego produktu i tu możesz przesłać załącznik do pobrania. Zapisze się on na serwerze platformy. Za każdym razem, kiedy klient zakupi Twój produkt, link do produktu zostanie załączony w potwierdzeniu zamówienia, a także w ich panelu klienta będzie dostępny do pobrania. Możesz dodawać kilka różnych produktów do pobrania w jednym ogłoszeniu. Następnie dodaj zdjęcie czy obrazek produktu i jeżeli chcesz na przykład dodać jakieś obrazki stron środkowych, tu też możesz je załączać. Wybierz kategorię produktu, powiedzmy historia. Jeżeli kategoria nie wyświetla się W tym menu możesz utworzyć własną. Strona się sama zaktualizuje i doda kategorię do menu. Następnie dodaj tagi. Tu możesz wybrać z już istniejących tagów lub też sam wpisać ręcznie. Uwaga, są to tagi, nie hasztagi i prosimy je wpisać po przecinkach. Pomoże to użytkownikom znaleźć Twoje ogłoszenie w wyszukiwarkach. Następnie zatwierdź. To tu muszę dodać jakikolwiek plik, dobra. Teraz zatwierdź plik i to wszystko. Ogłoszenie pokaże się w Twoim sklepie, a także na stronie głównej platformy. Nie musisz się martwić o nic. Cały proces jest zautomatyzowany i pokaże się, i plik do pobrania sam się wyśle do klienta. Jeżeli chcesz wprowadzić jakiekolwiek poprawki do swojego ogłoszenia, wróć z powrotem do Dodaj ogłoszenie. Znajdź na liście swoich ogłoszeń. Tu możesz to edytować, zarchiwalizować, możesz także usunąć ten produkt. Ja go usunę. Dziękujemy bardzo i